Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na temat diety ketogenicznej. A dzisiaj porozmawiamy sobie o dziesięciu powodach, dla których albo nie chudniesz, albo Twój brzuch nie chce zmaleć. Zapraszam. Pierwszy powód, tutaj mam notatki i w razie bym pobłądził, to do Was wrócę z tymi notatkami. Pierwszy powód jest taki, że nie robisz, nie przeprowadziłeś diety ketogenicznej poprawnie, czyli przeważnie przeczytałeś gdzieś albo usłyszałeś, że jest taka dieta, gdzie będziesz jadł boczek i dużo tłuszczu z ma- majonezu i tak dalej, to schudniesz. Ale niestety już nie, nie dowiedziałeś się, że musisz obniżyć węglowodany do odpowiedniego poziomu, że musisz pić dużo wody, że powinieneś różne rzeczy suplementować, że powinieneś stosować posty okresowe. Nie dowiedziałeś się tych wszystkich rzeczy i zacząłeś po prostu spożywać więcej tłuszczu. To niestety może cię doprowadzić nie dość, że do tego, że nie zaczniesz żadnej ketozy absolutnie, to jeszcze do podwyższenia twojej wagi i otyłości, ponieważ jeśli spożywasz jednocześnie dużo węglowodanów i dużo tłuszczów, to niestety dostarczasz jednocześnie organizmowi dwa różne rodzaje paliwa i najpierw nasz organizm bierze energię z węglowodanów, czyli glukozę, a dopiero później z tłuszczu. Więc jeśli chcesz poprawnie przej- przystąpić do procesu adaptacji czy, czy rozpocząć dietę ketogeniczną, poczytaj. Blog OlalalchF bardzo pięknie tłumaczy krok po kroku, na czym polega ketoza. Kanał Ketokocura bardzo fajnie chłopak tłumaczy, na czym polega dieta ketogeniczna, jak ją przeprowadzać. Mój kanał również kilka filmów, w których tłumaczę na przykład dziesięć przykazań ketozy, czy siedem powodów, dla którego warto, prawda, być w ketozie, czy różnego rodzaju moje podsumowania o tym, gdzie opowiadam, jak się czuję w ketozie. A już niedługo ukaże się film, jak zacząć przygodę z dietą ketogeniczną krok po kroku. Także tych informacji, ja znalazłem sam te wszystkie informacje w internecie bez niczyjej pomocy, więc ty też możesz. Jeśli naprawdę już nie chce ci się szukać i chcesz źródła rzetelnej wiedzy, bo nie ufasz mi, czy Rafałowi, czy Oli, to kup sobie taką książkę. Ja kupiłem chyba za dwadzieścia pięć złotych. Bardzo wszystko po kolei ładnie opisane, co, dlaczego, jak i po co. Jeśli chcesz trochę rzetelniejsze źródło informacji poparte badaniami, ta książka bardzo serdecznie też polecam. Bardzo dużo badań napisana przez naukowców, którzy poświęcili lata na badanie diety ketogenicznej. Mnóstwo przykładów. Poczytaj trochę, bo to nie chodzi tylko o to, żeby jeść więcej tłuszczu. Punkt numer dwa. Nie robisz postu okresowego. Bardzo wiele osób... Ja sam przez bardzo długi czas nie robiłem postu okresowego. Przez całą adaptację nie słyszałem nawet o poście okresowym. Dopiero później zacząłem się tym interesować. I moi drodzy, post okresowy polega na tym, że pomiędzy ostatnim posiłkiem dziś a pierwszym posiłkiem jutro robię sobie przerwę na przykład szesnastogodzinną, to jest taka optymalna. Ja obecnie robię sobie przerwy takie dwudziesto-dwudziestodwugodzinne, bo tak czuję się najlepiej w obecnej sytuacji. Czyli spożywam posiłki na przykład pomiędzy godziną dziesiątą a czternastą, albo dziesiątą a trzynastą, albo dziesiątą a dwunastą, tylko dwa posiłki na przykład zjem, a potem już nic nie jem przez cały dzień i dopiero rano następnego dnia znowu jem go o dziesiątej.
Taki sposób żywienia ma wiele korzyści. Pierwszy i najważniejsza, pierwsza i najważniejsza korzyść jest taka, że kiedy nie jemy, nasza trzustka nie wyrzuca insuliny niepotrzebnie, a jak wiemy, insulina blokuje spalanie tkanki tłuszczowej. Także im rzadziej jemy tak naprawdę, tym rzadziej ta insulina jest w górze, tym rzadziej blokuje nam spalanie tkanki tłuszczowej. Również te posty okresowe sprzyjają produkcji ciał ketonowych. Jeśli na przykład zrobicie sobie post czterdziestoośmiogodzinny, to te wasze ketony wystrzelą, ponieważ wątroba będzie produkowała ciała ketonowe, aby one poszukiwały źródła energii, czyli żeby szukały tłuszczu, żeby go spalać i dostarczać nam energii. Poza tym również zachodzi autofagia podczas postu, czyli nasze ciało zużywa nasze stare komórki, żeby wytworzyć nowe, więc to działa też ma takie działanie odmładzające, niektórzy dowodzą, więc post okresowy jak najbardziej. Poza tym też, moi drodzy, mam wrażenie, że zmniejsza się łaknienie, kiedy robimy post okresowy, nie chodzimy głodni, wystarczy nam naprawdę niewiele jedzenia, żeby się nasycić i lepiej się śpi, nie ma wzdęć, nie boli głowa, przynajmniej na mnie posty okresowe działają naprawdę fantastycznie i polecam każdemu je robić i przynoszą na pewno więcej korzyści niż wad, a wad właściwie nie widzę żadnych póki co tego postu okresowego. Powód trzeci. Jesteś niecierpliwy, czyli na przykład na początku waga leciała Ci jak szalona przez pierwsze dwa trzy tygodnie, miesiąc, na przykład schudłeś dziesięć kilogramów, ale po tym miesiącu waga zrobiła stop. I teraz nie chodzi o to, że Ty przestałeś chudnąć, Ty chudniesz dalej, tylko po prostu wolniej, ponieważ po tym pierwszym takim dynamicznym okresie chudnie się, tutaj sobie zapisałem, do maksymalnie pół kilograma tygodniowo, później już w późniejszych etapach, jeśli dalej robisz wszystko dobrze, więc daj sobie czas, to jest cierpliwość. Pamiętaj, nie zatuczyłeś się w ciągu miesiąca i nie odtuczysz się w ciągu miesiąca. Jeśli prowadziłeś się źle w życiu przez lata, to tyle samo czasu będzie potrzeba, żeby to odwrócić. I ja jestem w ketozie teraz ponad rok, czternaście miesięcy i dopiero teraz wchodzę na taki poziom, że zaczyna ta moja sylwetka powoli wyglądać tak, jak ja bym chciał, ale już czternaście miesięcy tutaj jest, ale ja zdaję sobie sprawę z tego, że poświęciłem dziesięć lat, żeby się zatuczyć i doprowadzić do złego stanu, więc teraz nawet jeśli muszę poświęcić dwa czy trzy lata, żeby się zregenerować, to jest ok. Cierpliwości i nie ważcie się codziennie, bo to demotywuje. Ważcie się raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc, to wystarczy, naprawdę. Punkt czwarty. Otłuszczona wątroba. Hmm. Otłuszczona wątroba, jeśli ją macie, a możecie nawet o tym nie wiedzieć, warto zrobić sobie badania. Jeśli ktoś ma problemy, jeśli próbujecie ketozy, a wam nie idzie, nie możecie schudnąć, nie produkujecie ciał ketonowych, sprawdźcie, czy nie macie otłuszczonej wątroby, ponieważ to może prowadzić do utrudnionej produkcji ciał ketonowych, jeśli macie otłuszczoną wątrobę.
To wydłuża czas wejścia w ketozę. Poza tym też możecie nie chudnąć, szczególnie nie, nie gubicie tłuszczu z brzucha, jeśli jest otłuszczona wątroba, ponieważ nasz organizm, kiedy spala tkankę tłuszczową, to w pierwszej kolejności spala tkankę tłuszczową z narządów wewnętrznych, jeśli są otłuszczone, czyli z wątroby, a dopiero później zaczyna spalać tkankę tłuszczową spod skóry. I też to jest tak zrobione, że w pierwszej kolejności nasz organizm spala tkankę tłuszczową z góry ciała, czyli najpierw nam się tu obojczyki odsłonią, cycki nam się ujędrnią, z łap nam spadnie i nas zacznie docinać tutaj, o, widzicie? A potem dopiero z nóg jeszcze schodzi tłuszcz, a dopiero na końcu tutaj z pasa, z naszego, z naszej opony. Z twarzy jeszcze wcześniej też schodzi, twarz się robi smuklejsza, a dopiero na końcu ta opona i biodra i plecy, tam tłuszcz schodzi na samym końcu. Najpierw z narządów wewnętrznych, w tym z otłuszczonej wątroby. Więc jeśli masz taką przypadłość jak otłuszczona wątroba, uzbrój się w cierpliwość, konsekwentnie stosuj dietę, kiedy ten tłuszcz ustąpi z twojej wątroby, dopiero wtedy zacznie się magia z twoim ciałem, więc cierpliwości. Kolejny punkt. Przybierasz na masie mięśniowej, jeśli ćwiczysz. Bardzo wiele osób, które decyduje się na przejście na dietę keto, miało już jakieś doświadczenia z siłownią albo równolegle zaczyna ćwiczyć na siłowni, zaczyna treningi siłowe równolegle z ketozą. I ja miałem coś takiego, że moje obwody, obecnie siedzę w spodniach cztery rozmiary za dużych, i moje obwody spadały jak szalone i nadal spadają, bo już teraz M K jest moim normalnym rozmiarem, jeszcze niedawno to było L łamane na M, a waga stoi w miejscu. Teraz moja waga już od bardzo dawna, od pół roku ponad, od ośmiu miesięcy stoi na poziomie osiemdziesiąt siedem kilogramów. Jak się porządnie najem, to osiemdziesiąt dziewięć, jak się mniej najem, to osiemdziesiąt pięć, no tak plus osiemdziesiąt siedem plus minus dwa kilogramy. Ponieważ mimo że dalej tracę obwody, czyli gdzieś powoli ta tkanka tłuszczowa się spala, to regularnie ćwiczę. Kiedy była teraz kwarantanna koronawirusowa i siedziałem w domu przez miesiąc, robiłem codziennie po dwieście, trzysta, czterysta, pięćset nawet pompek. Teraz mam trochę sprzętu w garażu, dalej ćwiczę siłowo i, i ta masa mięśniowa, jeśli ćwiczycie, rośnie mimo wszystko, więc nie patrzcie na samą wagę, patrzcie na obwody, patrzcie na swoje samopoczucie. Jeśli optycznie zaczynacie wyglądać coraz lepiej i czujecie się dobrze, to olać wagę. To naprawdę nie ma takiego znaczenia. Punkt szósty. Eee, nie ćwiczysz lub ćwiczysz źle, dlatego nie chudniesz. Ponieważ jeśli nie ćwiczycie, to ilość kalorii, którą możecie przyjąć, jest zdecydowanie mniejsza. Różnica jest taka, że jeśli nie ćwiczycie, to wasza, na przykład moja podaż kaloryczna to dwa tysiące. Jeśli ćwiczycie, na przykład cztery razy w tygodniu, to jecie trzy tysiące kalorii. To jest bardzo dużo, jedna trzecia więcej. Problem jest wtedy, kiedy nie ćwiczysz, nie masz aktywności fizycznej, a spożywasz zbyt dużo kalorii. Wtedy możesz mieć problemy, żeby utracić wagę, żeby zgubić obwody. Więc albo ćwiczysz źle, czyli po prostu robisz treningi takie na odwal się, niewystarczająco ciężkie, albo jakąś, no po prostu jakąś ściemę odwalasz, a nie robisz porządnego treningu. Pamiętajcie, jeśli już trenować, to na sto procent, a jeśli nie lubicie trenować, to wystarczą w ketozie naprawdę długie spacery, tak powyżej trzydziestu minut codziennie spacer, kilka tysięcy kroków zrobić i to na pewno zadziała. Lepiej róbcie tak, niż macie robić ćwiczenia źle i zrobić sobie krzywdę, doznać kontuzji i mieć problem na dłuższy czas. Siódma przyczyna. Eee, wzdęcia po posiłkach, które wywalają brzuch. To może być przyczyna, dla którego ciągle Wam się wydaje, że Wasz brzuch nie spada, bo jest ciągle wzdęty. Ja mam ten problem bardzo duży, ponieważ jest wiele pokarmów, po których ja dostaję wzdęć. Między innymi po orzeszkach ziemnych ostatnio odkryłem, że mam wzdęcia. Po coli zero mam straszne wzdęcia. Po cebuli mam straszne wzdęcia. Po brokułach mam straszne wzdęcia. I po wielu jeszcze innych pokarmach dostaję wzdęć i mój brzuch jest jak piłka napełniona, naprawdę napompowana piłka. I mimo tego, że wszędzie już jestem smukły, jak zjem coś złego, to mój brzuch wygląda tak, jakbym w ogóle nie schudł, nic nie stracił w pasie. Jeśli eliminuję te produkty, które powodują mnie wzdęcia, mam brzuch płaski i, i elegancką sylwetkę, więc niestety nie powiem Wam, jakie to są, już Wam powiedziałem, ale na, na przykład u niektórych może działać, tutaj sobie zapisałem takie przykłady, Niektóre, niektórzy mają wzdęcia na przykład po jarmużu i po szpinaku, więc musisz sobie sprawdzić, jeśli zjesz jakiś produkt i będziesz się czuł wzdęty po nim, odstaw go i zobacz, czy bez tego produktu jest nadal tak samo. Ja odstawiam i już wiem mniej więcej, jakie produkty tak na mnie działają. Polecam. Ósma przyczyna. Problemy zdrowotne, czyli cierpisz na przykład na insulinoodporność, na problemy z wątrobą, alergię albo cukrzycę i o tym nie wiesz. Dlatego e, mając jakieś dodatkowe schorzenia, choroby przewlekłe, albo ta, takie, o których wiesz, albo o których nie wiesz, e, ketoza może nie działać tak efektywnie, e, może działać po prostu wolniej i efekty nie będą takie szybkie, tylko trzeba będzie na nie poczekać. Dziewiąty punkt. Bierzesz leki, które mogą powodować e, problemy z wytwarzaniem ciał ketonowych, problemy z wejściem w ketozę. E, na przykład takie działanie mogą mieć niektóre antydepresanty, e, leki sterydowe i one sprzyjają insulinoodporności, która, jak wiemy, nie jest zbyt korzystna dla naszego zdrowia. I ostatnia przyczyna, masz dużo stresu i lub mało snu. I to jest bardzo ważne, ponieważ dużo stresu podnosi poziom naszego kortyzolu. Jeśli ciągle chodzimy znerwicowani, ciągle się ważymy, ciągle stresujemy się, że nie wyglądamy tak jak chcemy, że jest, chodzimy ciągle wkurzeni na coś, mamy dużo stresu w domu, w pracy, jeszcze do tego słabo śpimy, to nasz organizm jest wycieńczony, mamy wysoki poziom kortyzolu, mamy mało snu, co też skutkuje bardzo złym samopoczuciem i to może hamować wszelki progres, nawet jeśli wszystko inne robisz dobrze. Jeśli nie śpisz co najmniej tych siedmiu, siedmiu i pół godziny na dobę i, i chodzisz ciągle zestresowany, naprawdę nie osiągniesz wielkiego sukcesu, bo to jest problem. To naprawdę jest niekorzystne dla naszego zdrowia. Ja sam jakiś czas temu robiłem eksperyment, wysypiałem się po osiem dziewięć godzin i moje samopoczucie było kwitnąco cudowne, więc polecam się wysypiać i polecam się mniej stresować. Pamiętajcie, że stresować się należy tym, na co macie wpływ realny. To, na co nie macie wpływu, nie ma sensu się tym przejmować, bo, bo to i tak jest poza naszym zasięgiem. Nie zrobimy z tym nic. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Wyszedł ciut długi, ale dawno nic nie było, więc proszę ode mnie porcja wiedzy ketogenicznej. Jeśli film się podobał, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie problemy, to może nagramy odcinek pytania i odpowiedzi. Ja zachęcam również, jeśli ktoś lubi moje pierdzielenie i chce posłuchać więcej, jak opowiadam, zapraszam na mój drugi kanał, który nazywa się Tematy dla Taty. To będzie, to jest kanał podcastowy, jest już tam pierwszy podcast, który trwa prawie godzinę, więc zapraszam do posłuchania, do zasubskrybowania również drugiego kanału, jeśli macie taką ochotę. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia. Hej!